Słuchajcie dziewczyny, chłopaki, słuchajcie. W oczekiwaniu na Wenę, która przyleci, smyrnie mnie skrzydełkiem, piórkiem albo kopnie w zadek, żebym wreszcie wymyśliła jakiś nowy kawałek, sięgnę do zasobów starszych wakacyjnych. No więc tak, w przypadku pytań prosimy o kontakt z centrum, kontakt Centrum Podróży, ale to nie jest ten materiał. Proszę o ten materiał, o który prosiłam, który miałam przygotowany. No, numer rezerwacji to nie jest to. Tak, no ja wiem, to jest temat samolotowy, ale proszę, żeby był przygotowany ten, co trzeba, tak? Tkanka mózgowa, w powietrzu tkanka mózgowa, tkanka mózgowa, mózgowa, nie ma synchronu, tkanka mózgowa. No właśnie, to było głównie dla tkankowiczów, ale kto chciał, to obejrzał. Ja teraz mam tylko taki problem, dlatego że ta tkanka się kończy, ja bym chciała ją skończyć jakoś tak sklamrować, żeby ona była taka zwięzła, żeby się kończyła. A na przykład mogłabym zrobić coś takiego. Tkanka mózgowa, tkanka mózgowa, od nowa tkanka mózgowa. <laughs> No ребята, pojechali. Hop, siup.